Panowie, tu jest surowa ryba. Zjadam. Idziecie, panowie?
No idę, idę już.
Bo to jest teraz rozstrzał, w lewo i w prawo można iść.
No idę.
Mniejsze jest w prawo, idziemy w prawo. Help! Paweł, uwaga!
Odsuń się, no ale to odsuń się, a nie stój w takim gardle, kurwa.
Trudny pancerz, dobra.
To cofaj się, Mati, chodź tu.
Idę.
Pawła nam powaliło.
Ała.
Ło! Paweł nie żyje?
Idę Pawła podnieść.
No leżę, no, bo jestem na strzała cały czas.
Idź.
Dobra, ten martwy.
Bo nie mam leku. No!
Już.
Je najpierw zabijcie, a później...
Mati, palczasty, kolejny.
Kurwa, widzę. Uciekaj, Paweł, szybko. Kurwa.
Nie mogę, no!
A!
Zaraz z tyłu coś przyjdzie i co? W dupie będę.
Ej, fuck. O ty, kurwa. Ej, co to jest?
Dobra, martwe.
To mnie spermiło.
O, amunicja i nejdy.
Amunicja do paralizatora? Granat!
No nie, tu są płody.
Co to? O, aborcja, wy małe szmaty.
To zaraz, czekaj. O, taser!
Paralizator.
O, no. I od razu misja do niego.
Czyli można ogłuszać pewnie.
Czemu on go trzyma taki gangsta, kurwa?
E, nie widzieliście tego?
Gdzieś ty.
Nie.
Taka wiel- taki wielki blob tam poszedł.
O ja pierdzielę.
Ej, poczekajcie chwilkę, ja szybciutkie Z W. Pochrońcie mnie.
Dobra. I sprawdzamy, jak działa paralizator.
Słyszę.
O, no i klasa. To robimy bombę.
Tak?
Tu się gdzieś da w dół zejść.
Ty, tu się... <gasps>
E, o, głęboko.
<laughs>
Wiem. Sprawdziłem to w dwie sekundy, jak głęboko tu jest. Można z tych konserw zrobić.
No karmy dla kota.
A, no tak, sprawdzałem to przecież. Debil.
Dol.
Weź tam jeszcze jedną rozwal.
Żywica to są drukarki trzy D, prawda?
Tak.
No tak, no można sanki wydrukować, na przykład strzały.
Ja pierdolę. A wejdę jak zejdę.
Co to? To, to, to prądem razi.
To nie dotykaj, kurwa.
Co to jest?
Zebrałem.
No nie wiem.
O, poczekaj, pokazuję. Artefakt po prostu się z tego zrobi. Okej.
Artefakt? Aha, dobra, tu zwiedziliśmy, no to wracamy dalej. Tu liny. Nie, czekaj, tu byliśmy. <laughs> W którą stronę? Tu w dół? Nie, tędy. Nie, którędy?
Ale co ty chcesz?
A nie tędy?
Wyjść. Tędy?
I to, i tu liną? Żeby z
A,
No tak, przecież
powrotem?
lina, dobra.
liną.
Dobra, zapomniałem.
I, i to Mateusz nie ma orientacji.
No, ale masz dupsko.
Dzięki.
O, spadam!
Umarłeś?
Idź po niego.
Nie.
No to poczekamy sobie chwilkę.
Ja się wspinałem takie, ty, śmiesznie by było po prostu, jakbym wszedł i spadł od razu. I co?
No i, no i spadł, no. Jo, ja mam płatki śniadaniowe crunchy łanci. <laughs> Netopełki.
O, dobra.
Nie no, teraz mam pełne H P, to mi trzy razy przypierdoli, zanim mnie położy.
I teraz w lewo. Co tu jest w lewo? Kamizelki.
W lewo. Co tu jest w lewo? Co Domin robi? Idzie w prawo.
Prawo.
Ej, jak szedłem, to było moje lewo.
Dupie kurwa miałeś to lewo, a nie. Prawo jest. Ty chyba, że tyłem chodzisz.
On dupą teren wyczuwa.
Wow.
No, to jest taka czujna dupa.
Taka czujna, no.
Aj.
Co, zjebałeś się?
Nie, prawie. Albym się zesrał.
O! O!
Wyłączę to. A.
Do nurkowania to.
O! Aparat oddechowy. Można nim robić zdjęcia?
Nie skomentuję nawet tego.
Ale co, co, co on powiedział?
Aparat oddechowy. Można tym robić zdjęcie?
<laughs>
Naprawdę?
<laughs>
Paweł jest chyba już zmęczony.
O, to dobre akurat było.
Chyba. <laughs> E.
Nie, chyba tu nic nie ma.
E! Kumpel.
Zostałeś? Oj kurwa, rekin.
To jest kurwa rekin, ty!
Dobra, wypływam, wypływam.
E, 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 spierdalać! Spierdalać! Co robi Grace rekin w jaskini, kurwa?
A! A!
Cześć, się napiję przy okazji, jak tu jestem.
Dobrze, to pij.
Najwyżej sraki dostałem. O, sraki dostałem.
Dobra, oczyściliśmy naszą pierwszą jaskinię.
A ja się napiłem wody z jaskini, zaraz mi dupsko <laughs> przeczyści.
<laughs> Eksploduje.
<laughs>
Wait, czekaj. <laughs> Czekaj, gdzie ja...
No ale to ja idę za nim, a te kółko kurwa robi.
O, Paweł. Widzisz ten strumyk?
Co?
Kurwa, tak będzie wyglądała twoja dupa, nie?
No. No.
Po tej wodzie.
Wiesz, że już tak, raz tak moja dupa wyglądała?
E?
Poproszę z detalami.
Wypiłem dwie puszki Oshee.
Oho.
Oshee, takie zero zero trzy trzy litra, nie?
Oshi.
Aha.
Puszka Oshee. Tam z dodatkowym, kurwa, tam wapniem czy magnezem. Nie, z magnezem dodatkowym.
<laughs> Z magnezem.
Spotkałem się z ziomkiem i tam byliśmy akurat w sklepie. Mówię, o, to jest dobre, nie? O, tam. Mówię, dobra, spróbuję, nie?
Mhm.
To jedno wypiłem, no spoko nawet, nie? Później byliśmy znowu w jakimś tam sklepie, to wziąłem drugie w innym smaku, nie? Jaki błąd, kurwa, nie mogę. No wodospad Niagara z dupy później miałem.
O, dobra.
O.
Aha.
No ile tych nietoperów?
Nie wiem, ale przydałby się jakiś ten...
Gdzie nas wywiało?
No jesteśmy tu, gdzie weszliśmy, no.
A.
Przydałoby się ten szałas zrobić jakiś. Nie, ale powiem wam, że ten las w nocy to creepy trochę wygląda. Tak dosłownie nic nie widać.
Mewa!
No nie, atakują nas.
Tak.
Dobra, robię zapis.
Stop resisting!
U.
Stop resisting!
Stop resisting! Aj! Wóz się mi wbił!
Włócznia.
Czy oni nam rozwalili?
Łap.
Ta.
O tu.
A nie.
A! O, jak jasno.
Dobra, ja bym wrócił na chatę, co wy na to.
Ja bym wrócił na chatę i skończył życie z The Forestem.
Chociaż po drodze mamy jeszcze tego, tego, tego. Mm, na przy wózku golfowym.
Co, zgarniamy wózek i wracamy wózkiem?
A trafisz?
Że ty się mnie jeszcze pytasz. Oczywiście, że nie.
No właśnie chcę powiedzieć, że na ostatnim filmie uznaliśmy, że masz problem z trafianiem.
Chociaż nie, dałbym radę.
Wiewiórka.
Złap to za ogon i będzie na dół.
Zakręcę i pierdolne gdzieś od drzewa.
<laughs>
To będzie pierwsza ruda latająca wiewiórka.
Ja po prostu tak wyobraziłem, kurwa, tak jak frisbee byś, że to tak z boku, nie?
<laughs> Nie no, tak za ogon.
<laughs> Tak wiewiórą.
Czekaj, bo głodny jestem, muszę coś zjeść.
Chyba w którejś... którejś w Baldur's Gate trzy chyba można kopnąć wiewiórkę od drzewa.
O.
Ale nie no, tak za ogon wziąć i tak rozkręcić
Dobrze, że Peta nie ogląda tych odcinków.
i tak pierdolnąć.
Oś! Aj! O!
Jakiś mały jelonek przybiegł.
Oj! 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 Z rodzinką, kurwa, całą. Uff! A jakiś ślad po sobie zostawił. Uhuhu.
Tu są te kurwa doktorki. You will find meaning in life again. Aha.
O, dobra.
Jakaś sekta jest kurwa.
Dobra, tu jest to.
Dobra, schowaj mi to kurwa ulotkę.
I co to jest?
Chciałem itemy jakieś stąd. Nie ma itemów.
Zapraszam do powozu.
Jakiego powozu? Jaskinia!
My chcemy iść do tej jaskini jeszcze?
Ja jestem w niej.
Ja bym już poleciał do domu.
Nie, nie wydaje się duża. O, płody.
Eee. Potrąciłem cię, czy nie?
Chciałbyś. Kurwa, nie.
Szkoda.
Co tam drze mordę?
Ja.
<laughs>
Szkoda. A, właśnie, może bym naładował latarencję. Tak coś
Ale
Ona się sama
jakoś
same się
ładuje.
nie...
naładują.
Ale nie świeci mi.
No to już nie masz baterii.
Może nie masz baterii.
Kurwa, nie mam baterii.
Ej, bo tu nic nie ma.
Wracamy.
No bo nic tu nie pominąłem, nie? Nie.
Nic nie ma, Mati.
Jest ciało.
Dobrze, zapraszam do mego powozu.
Jezu, jak jasno.
A bo tu jest G P S na tym.
E, wsiadaj, a nie rozpierdalasz.
Co jest?
Jest G P S tu w środku.
Skrzynkę waliłem. No jest tam.
Czekaj, to wezmę sobie, pojadę tą drogą. Nie obiecuję, że nie będzie turbulencji.
<laughs> Śmieszy mnie, że ty masz dalej ten sprzęt do nurkowania założony.
Tak?
Tak?
Na szczęście u mnie tego nie widać, więc wyrąbane totalnie. Więc jak to przyjemnie...
Zobacz.
O! Dobra.
Boże święty. Aha, śmieszne.
Misklik. Pętliczek, pętliczek, kurwa, miskliczek. O!
O.
To zlutujmy od razu. Przystanek. Jesteś za tym?
Ach, chłop chciał kurwa secret za tym. Wodospadem.
No ta. Ups. Taka fajna rodzinna podróż.
Nie, tak to bardzo, wiesz, przyjaźnie to wygląda. Wchodzisz do jaskini, a tam jakiś palczasty mutant.
I fajnie.
O, dwie sarny.
O, sarna.
Cztery sarny. Taką fajną polankę mamy.
O. O, shop.
Ej, ale tu... Pod nim przejechałeś.
O, ile sarenek.
Będziesz pan musiał popolować.
<laughs> O kurde, człowiek, daj mi amunicję i sprawię, że te sarenki będą gatunkiem zarażonym, ten, zakażonym. Nie zakażonym, kurwa, za...
Właśnie.
zagrożonym.
Zaraz. Tak, zakażonym. Zarażonym.
Jakoś mi słowo zagrożo- zagrożenie wypadło z, z dupy, kurwa. Przyjadę tak, o, czy nie?
Ona jest dość płytka.
Tędy powinienem. A to nagle pyk i nie działa. Dobra, to wy sobie możecie ewentualnie wysiąść, ja tam jakoś dojadę.
Ja idę.
Bliżej.
Ja chcę postawić jedną rzecz do zbierania tych piór.
Co jedziemy, kurwa?
O!
Ej!
Ale Kel- Kelvin się pięknie
Ej, no to...
Ej!
spisał.
Chodź, chodź.
Zapełnił drewniane te.
A, bo chciałeś do, do przodu siąść.
Ta.
Ja zbudowałem krematorium i widzę, że mam ludzi do przez to. Czy jakiś grubas czerwony tu biega?
E, spierdalaj.
Tam jest za tym, za krematorium grubym.
Faktycznie. Chodź to!
O kurwa.
<laughs> Działa za dobrze.
E, e! Pali się wszystko, kurwa.
Czemu się wszystko pali?
Dobra.
Kolego. Idź stąd. No koń się ty! O, funfel. <laughs> A, to Kelvin! Czekaj, bo go poraziłem.
Czemu ja poradziłeś biednego Kelvina?
O! <laughs> Ja się zastanawiałem, kto to tak biega tutaj i go <laughs> paralizatorem strzeliłem.
Aha, jej ciała nie można spalić.
Kolego.
No kurwa.
Rrrr.
Ty, ten sam tu w krematorium biegł.
<laughs>
On już wiedział, co go czeka.
Ambitny.
Domin łap! <laughs> Nie wiem, Kelvin płonie na przykład.
Kelvin!
Idę po nich.
Kelvin, idziesz
O, pierwszy raz padł faktycznie. No i po co, kurwa, idioto, do ogniska wchodziłeś?
O dziwo nie z twojej ręki.
Czemu Kelvin czuje bombę w krematorium? Jakby to, co lubi, ale... Dobra, to co, kończymy?
No kończymy.